Witam w mojej samotni. Chciałem pokazać Wam na filmie, jak w prosty, nieskomplikowany sposób wymienić sobie e, gumkę od czujnika pokrywy. To jest czujnik pokrywy do Thermomixa, e, a to są gumki. Można sobie same gumki też wymienić, takie o. To są oryginalne nowe gumki do czujnika klapy. To jest cały czujnik z dźwigienką, a to jest sama gumka. Samą gumkę można wymienić. Te gumki najczęściej się psują. To jest dosyć istotna sprawa, bo uszkodzenie tej gumki może spowodować później blokadę Thermomixa i błąd C sto pięćdziesiąt. Najpierw wyskakuje nam C sto czterdzieści osiem, a później C sto pięćdziesiąt. I to zdjęcie tego błędu C sto pięćdziesiąt to już są spore koszty. Więc żeby tego go uniknąć, trzeba sprawdzać, czy ta gumka nie jest pęknięta. Pokażę Wam, jak to wymienić. Mam tutaj już Thermomix. Thermomix jest częściowo już rozkręcony, bo nie będę tego pokazywał. Eee, pokażę też, eee, jakie najczęściej elementy psują się też w mechanizmie zamykania. To, co pokazywałem w poprzednich filmach, że i, e, uszkadzają się zębatki w mechanizmie zamykania. Otwieramy Thermomix. Tak. On już tutaj jest rozpięty przeze mnie. Tu jest mechanizm zamykania i żeby dostać się do tego czujnika, który jest tutaj, trzeba rozkręcić mechanizm zamykania. Co do tego jest nam potrzebne? Potrzebny nam jest e, gwiazdkowy Torx, czyli kluczyk, żeby odkręcić. To jest podstawowe narzędzie, żeby odkręcić Thermomix. Odkręcamy tu broki, tak. O, przepraszam. Śrubki trzeba zbierać, żeby nam nie poleciały. Rozkręcamy. Wykręcamy te broki. I często mi się pytacie, bo nie wiadomo, jak rozkręcić teraz siłownik. I tutaj są dwie metody. Albo podłączamy pięć i pół wolta, on się otwiera, ale nie musimy tego robić. I tu jest taki otworek serwisowy. Taki jest tutaj koreczek. Ten koreczek wyjmujemy. I specjalne narzędzie do tego jest eee, kwadratowy wkrętak S zero.
I robimy kilka ruchów. Ten siłownik jest dobry, on dobrze chodzi. Natomiast jeżeli jest siłownik uszkodzony, to zaraz pokażę, jak słychać, jak pracuje uszkodzony siłownik, ale to później, później pokażę. Tam, e, nie wiem, czy tu widać, ale tam w tle macie o e, całe mnóstwo uszkodzonych siłowników. E, takie siłowniki też są do zreanimowania, wystarczy w nich wymienić, dziewięćdziesiąt procent jest do uratowania, wystarczy w nich wymienić zębatki. Ja później pokażę jakie. Mamy zdjęty siłownik. E, proszę. Może jeszcze raz pokażę, jaka jest sprawa, bo tego dobrze nie pokazywałem. Jak mamy wyjęte broki i delikatnie jest rozchylony ten siłownik, to, to możemy tutaj przesuwać ramionami i yy, przesunąć w miejsce wykręconego broka ramię. Wtedy jak to przesuniemy, to jest możliwość zdjęcia mechanizmu. Mechanizm, mechanizm mamy zdjęty. To jest jedna rzecz. I teraz musimy dostać się do, dostać się do yy, czujnika klapy. Wyjmujemy ramiona. Proszę. I zdejmujemy, rozpołowiamy tą część, czyli możemy to wyjąć. I teraz mamy tutaj, mamy tutaj ten czujnik. I teraz jeżeli wyjmujemy cały czujnik, no to po prostu go od zewnątrz wypychamy na, do środka. Czujnik jest wyjęty, tak? W momencie, gdy chcemy wymienić tylko gumkę, bo tutaj mam akurat o, z uszkodzoną, z uszkodzoną gumką taki czujnik, to co robimy? Po prostu tą gumkę zdejmujemy z tej dźwigienki. Jak ona jest uszkodzona, to ją łatwiej zdjąć zawsze. O. Dostajemy taką dźwigienkę, tak? Na tą dźwigienkę możemy nałożyć dobrą gumkę. Robimy to dosyć delikatnie, bo to jest silikonowa taka gumka. Nic na siłę.
Nic na siłę. I zaraz jeszcze pokażę taki plasticzek, który tutaj potrzebny jest. To go nakładamy. I nakładamy ten plasticzek prowadzący, o taki. Mamy nałożony. I co teraz? Teraz wkładamy czujnik klapy nowej. Gumki i czujniki możecie kupić u mnie. Gumki mam dostępne na Allegro i O L X. Mam zamontowany mechanizm już. Eee, montuje się odwrotnie niż się zakładało. Eee, ramiona są dodatkowo nasmarowane smarem silikonowym, tak jak to pokazywałem na poprzednim filmie. Eee, I dodatkowo pokazuję teraz zębatki. Zębatki mojej e, produkcji, w zasadzie mojego projektu ze specjalnej żywicy odpornej na ścieranie. To jest e, druk na drukarce laserowej. Więcej szczegółów nie powiem, bo to jest, to jest moja wiedza. E, oferuję takie zębatki e, na O L X i Allegro. O, to już nałożone na silniku. Także polecam serdecznie. E, link e, będzie w opisie. E, montujemy w tym momencie. Trzeba delikatnie tutaj, żeby nie uszkodzić pinów. Ustawił się do pozycji wejściowej.
No jeszcze tutaj ma taki chwilowy zwiech, ale to normalne. Bezpodłączony nośnik przepisów. No i sprawdzamy. No i ładnie zamyka. Dziękuję za uwagę. Link do ofert poniżej i numer telefonu. Pozdrawiam. Obiecałem Wam jeszcze pokazać, jak słychać, jak wyczuć, że mechanizm jest popsuty. Wystarczy właśnie przez ten otworek serwisowy włożyć ten nasz wspaniały śrubokręt i on tak terkocze. Słychać. To znaczy, że zębatka jest uszkodzona. Dzięki. Witam w mojej kuchni. Witamy pana Wacława. Wróć.